Ktoś tak uciekał, że buty pogubił. O, jeden przyjedzie auto, to zaraz wam drugiego pokażę. O, proszę. Jakie ładne buty. No muszę wam powiedzieć, że jest lekka poprawa. Poprawili się w piciu napojów i tradycyjnie wyrzucają za okno. No, to już jest taka tradycja. No i dobra, ja mam co robić i wpadnie coś. Wpadnie coś do jakiejś skarbony. <clears throat> O, tam leży coś, muszę zejść. Ojejku. No i tradycyjnie w niedzielę z rana zbieranie złomiku. Dobra, nie przeciągam, widzimy się, jak coś znajdę.
O proszę. No i proszę, kolejna. <clears throat> Wiecie, ruszył sezon turystyczny. To będzie teraz fajnie. No tu jest prawie taki szlak dla turystów. Także będzie fajnie towarowo. O. Elegancko. Kurwa, po kamerce. No, zajebiście. No i tak prezentuje się jeszcze Big Baszek, bo się nie pochwaliłem, także no jak się go tam szarpnie, no to tu się to zsunie tu, no i myślę, że jakaś połowa Big Baga może już jest uzbierana, także jest fajnie. O, jeszcze muszę ten zbiorniczek wystawić. Dobra, no to cześć.
No i witam Was, moi drodzy, na podsumowaniu. Uzbierałem torbę. No niestety nie nagrałem reszty filmu, bo koszyczek na kamerkę się, kurczę, całkowicie rozleciał i kamerka do rowu wpadła. Na szczęście nic jej się nie stało. No i co, no, taki filmik pewno będzie krótkawy, bo nie wiem, ile tam materiału się w ogóle nagrało. Także to sobie zaraz ważymy. Jeszcze jedna taka mała informacja. Zapakowałem wczoraj, czyli w sobotę, bo dzisiaj mamy niedzielkę. W sobotę zapakowałem do DHL Boxu paczkę i wysyłam do Metalleo. Jeżeli uda się bez żadnych komplikacji, bez jakichś tam sporów z kurierem, bo nie wiem, jak to potoczy się, bo pierwszy raz to wysyłam, nie wiem, czy czegoś nie, jak zawsze z wysyłką do Metalleo nie schrzaniłem. Także dowiem się chyba jutro, bo na jutro ustawiłem odbiór, a jak to wyjdzie w praniu, to nie wiem, czy odbierze jutro, czy we wtorek, nie wiem. Będę czekał najwyżej na telefon. Czy w ogóle zadzwoni, czy przyjdzie do domu nadaremno, <laughs> ale nie wiem, zobaczymy. Jeżeli to właśnie wszystko gładko pójdzie z tą wysyłką przez ten box, nie będzie tam żadnych spin, no to wysyłam kolejne rzeczy, bo mi się trochę odlewu aluminiowego uzbierało, póki jeszcze tam w miarę cena. No miedziucha kolorowo nie jest, ale na pewno lepsze ceny niż na skupie. To miedziuchę można sprzedać, a resztę to się okaże, bo i tak mam jeszcze tej miedzi, kurczę, do obierania tyle, że nie wiem, za 2 lata mi zejdzie. Dobra, ważymy. No i jeszcze części idą, nie, na kosiarki, także zawsze coś. Dodatkowy grosik. Dobra, zobaczymy. Zrobiłem sobie uchwycik. No, moi drodzy, ładna waga, 2 kilo. Ostatnio było po 1,5. Ale jeszcze sobie raz zobaczę. Tak dla pewności sobie ważę 2 razy, bo to cholera wie z tymi. Ajajajajajaj, te Chińczyki to mnie normalnie doprowadzają do szału. No, to wyszło. Nie no. Już sam nie wiem w końcu, ile jest. Dobra. No 2 kilo. Ech. Dobra. Uciekam, bo tak capi z tej siatki, że po prostu nie wytrzymam. Trochę żuczków uratowałem. <laughs> Dobra, trzymajcie się, cześć.